Pierwszy Epix wyszedł już siedem lat temu, a to jest Epix generacji drugiej. Jeżeli chodzi o wygląd, to zmienił się on diametralnie. Ale czy są w nim jakieś nowe funkcje? Czy jest to najlepszy sportowy smartwatch? Zapraszam do testu.
I love you like la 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 la. I love.
Wygląd tego zegarka jest zdecydowanie sportowy, chociaż moim zdaniem pasuje też do garnituru. Koperta w rozmiarze czterdzieści siedem milimetrów jest spora. Jego waga to około siedemdziesiąt gram. Moja testowana wersja z szafirowym szkłem ma ramkę tytanową. Jest jeszcze wersja biała szafirowa oraz tańsza srebrno-czarna wykonana ze stali nierdzewnej ze szkłem Gorilla Glass. Silikonowe paski mają szerokość dwadzieścia dwa milimetry i mają autorski sposób wpinania Quick Fit, czyli nie są to klasyczne teleskopy, jedynie dedykowane paski będą tutaj pasowały. Do jego obsługi wykorzystujemy pięć przycisków, a także mamy dotykowy ekran. Na spodzie znajdują się czujniki oraz złącze do ładowania. Obudowa jest wytrzymała i ciężko zdobyć na niej ryskę. Całość wspiera standard militarny M I L S T D osiemset dziesięć, czyli odporność na niskie ciśnienie, wysoką oraz niską temperaturę, a także piasek, kurz oraz zanurzenie w wodzie. Więc spokojnie możecie z niego korzystać na plaży, na basenie, a także w zimnych górach i w ciepłych krajach. Swoim wyglądem jest bardzo zbliżony do Fenixa siedem i tak naprawdę to jedynie wyświetlacz się tutaj wyróżnia. No i właśnie, sercem frontowej części jest AMOLEDowy ekran o średnicy jeden i trzy dziesiąte cala z rozdzielczością czterysta szesnaście na czterysta szesnaście pikseli. Ma on możliwość ustawienia ciągłego podświetlenia. Jeżeli przesiadacie się z Fenixa lub innego modelu, który miał ekran Memory in Pixel, to różnica będzie widoczna. Kolory są tu zdecydowanie lepsze, żywsze. Mamy wbudowany czujnik oświetlenia, który pomaga dostosować jasność do panujących aktualnie warunków. No i jest dobrze widoczny nawet w słońcu. Dzięki połączeniu ekranu dotykowego z przyciskami możemy w każdej chwili wyłączyć dotyk i korzystać z samych przycisków, na przykład podczas pływania, tak aby przypadkowo nie zostały wciśnięte jakieś funkcje. Wyświetlacz M I P z Fenixa jest energooszczędny i jest ciągle widoczny, bo odbija światło. A ten z Epixa wyświetla obraz i co prawda pobiera więcej energii, ale za to jest dużo jaśniejszy i ma wyższą rozdzielczość. No i mi osobiście ten ekran podoba się bardziej. Prezentowane dane są czytelniejsze, szczególnie przeglądanie mapy jest wygodniejsze. Tak jak mówiłem przy poprzednich Garminach, tak też i w tym modelu powtórzę, że organizacja menu jest trochę skomplikowana, szczególnie jak przesiadacie się z Samsungów, Amazfitów czy Huawei. Środkowym przyciskiem z lewej, po dłuższym przytrzymaniu wchodzimy do menu głównego z wszystkimi ustawieniami. Przycisk górny przenosi nas do menu skrótów, możemy dopasować tutaj wszystko według siebie, możemy zmienić kolejność i funkcję. Przyciskiem dolnym z lewej po dłuższym przytrzymaniu przechodzimy do zakładki z muzyką, gdzie możemy wybrać odtwarzany utwór lub połączyć słuchawki. Dzięki wbudowanej pamięci jest opcja wgrania swoich kawałków. Możemy także odtwarzać muzykę ze Spotify i Deezer. Jeżeli macie wykupione premium, to da się pobrać utwory z tych portali na zegarek.
Dalej są jeszcze widgety, do których możemy przejść naciskając delikatnie ten sam dolny przycisk albo wykonując gest z dołu lub góry ekranu. Na widgetach wyświetlają się informacje z naszymi statystykami, na przykład naszego snu, tętna, powiadomienia. Wszystkie widgety możemy ustawić według siebie. Powiadomienia nie mają możliwości odpowiadania, ani też nie wyświetlają zdjęć. Za to są emotki. Przycisk górny z prawej strony po lekkim dotknięciu odpowiada za opcję wyboru, a po dłuższym przenosi nas do zakładki z aktywnościami, ale o nich pogadamy później. Dolny przycisk odpowiada za funkcję wstecz. Wracając jeszcze do przycisków z lewej, ten na samej górze po krótkim dotknięciu odpowiada za podświetlenie lub wygaszenie ekranu, a dwa poniższe to przyciski góra-dół. Trybów sportowych w tym zegarku jest trzydzieści i pewnie spora część osób pomyśli sobie, jak to zegarek sportowy, jeżeli sporo tańsze Samsungi czy Amazfity mają po sto pięćdziesiąt opcji sportowych. No ale różnica jest taka, że Garmin daje nam faktyczne funkcje ze szczegółowymi pomiarami, a nie tryby mierzące kroki, tętno i dane G P S, różniące się w sumie tylko nazwą. Przykładowo w Epixie dla biegaczy mamy mapy TopoActive całego świata z możliwością precyzyjnej nawigacji, zaplanowania trasy, którą chcemy biegać, czy wgrania trasy znajomego. Są też mapy narciarskie ze stokami na całym świecie, wtedy możemy wybrać sobie stok, na którym się znajdujemy i on się wyświetla na zegarku. Na treningu siłowym mamy animację konkretnych ćwiczeń z pomiarem liczby powtórzeń. Jeżeli gracie w golfa, to zobaczycie mapę pola golfowego z informacjami dołek po dołku, co i jak wygląda i w jakiej odległości jesteśmy. Funkcje mógłbym wymienić długo, ale pozwólcie, że opowiem o nich tak w skrócie, żeby ten materiał nie trwał pół godziny, a szczegółowe opcje będziecie mogli doczytać na stronie o produkcie. Zegarek wyposażony jest w Garmin Coach, czyli bezpłatne plany treningowe. A co najlepsze, już na start, przechodząc do zakładki biegania, dostajemy wskazówki, jaki trening powinniśmy wykonać. Możemy oczywiście włączyć standardowy pomiar, ale jest to świetna funkcja dla osób, które nie potrafią ułożyć sobie same planu treningowego. Epix na podstawie historii biegów potrafi ustalić nam tempo na dystansie, jaki chcemy przebiec. Jest też sporo autorskich algorytmów, które dają nam statystyki efektywności, monitorują naszą wydolność, informują, kiedy powinniśmy iść na trening, a kiedy powinniśmy jeszcze odpocząć. Dla osób wspinających się w górach mamy informacje o zbliżających się wzniesieniach, nachyleniach czy obniżeniu terenu. Jest też zakładka aklimatyzacji z informacjami, jak nasz organizm reaguje na zmianę wysokości. Wyświetlane na ekranie dane podczas aktywności możemy zmienić i dopasować według swoich preferencji dla każdego sportu oddzielnie. A dodatkowo możemy wybrać, czy podczas danej aktywności chcemy, żeby ekran był aktywny, czy dotyk był wyłączony. Na pochwałę zasługuje lokalizacja, bo zegarek bardzo szybko łapie fixa. Dosłownie kilka sekund po odpaleniu mamy informację, że G P S został zlokalizowany.
Epix korzysta z wszystkich dostępnych systemów satelitarnych G P S, GLONASS, Galileo, Beidou i G Z Z S, a dodatkowo wspiera funkcję multiband, czyli przełączania się pomiędzy pasmami, tak aby uzyskać jak najdokładniejsze wyniki. Widoczne jest to szczególnie w miastach czy lasach, gdzie tańsze zegarki potrafią mieć słabszy zapis trasy, a tutaj jest bardzo dokładnie, krok po kroku zapisana cała przebiegnięta nitka. Nie zabrakło też pomiarów codziennej aktywności, takich jak sen, tętno, kroki, kalorie, S P O dwa, a także są autorskie body battery, które określają, w jakim stopniu jesteśmy wypoczęci i gotowi na następny trening. Wszystkie pomiary są poprawne, czy to sen, kroki, tętno. Dodatkowo mamy opcję podłączenia zewnętrznego, bezprzewodowego czujnika tętna. A dla fanów funkcji Smart, poza możliwością zapisywania utworów ze Spotify, jest jeszcze opcja Garmin Pay, czyli płacenie zegarkiem. Wystarczy dodać kartę bankową i w łatwy sposób możemy płacić naszym nadgarstkiem. Jeżeli korzystaliście z innych modeli Garmina, to pewnie miały one ekrany M I P, czyli te podobne do e-booków i były cały czas podświetlone, tak jak Fenix siedem. W tym modelu mamy AMOLEDa, więc jeżeli chcemy mieć cały czas podświetlony ekran, to trzeba wiedzieć, że z wszystkimi pomiarami, powiadomieniami i właśnie tym ekranem wytrzyma on około pięć sześć dni. Ale ja polecam zmienić podświetlenie na tryb gestu. Wtedy wystarczy, że podniesiecie nadgarstek do góry i podświetli Wam się ekran z godziną. W takiej konfiguracji zegarek wytrzyma już dwa, a nawet trzy razy tyle, bo do piętnastu dni. Jeżeli dodamy do tego codzienną godzinną aktywność, to wiadomo, bateria będzie spadała szybciej, ale te sześć siedem dni spokojnie jesteśmy w stanie wyciągnąć. Jeżeli chodzi o ciągły pomiar G P S, to Epix pozwoli nam na trzydzieści godzin pracy. Do ładowania musimy pamiętać o kabelku, który producent dodaje w zestawie. Niestety nie mamy tu U S B C czy też ładowania bezprzewodowego, więc na wycieczkę musimy zabierać go zawsze ze sobą. Do pełna jesteśmy w stanie naładować go od zera w lekko ponad godzinę. Moim zdaniem, jak na sprzęt z AMOLEDem, są to bardzo dobre wyniki. Do sprawdzenia zebranych danych i pomiarów dostępna jest aplikacja Garmin Connect oraz strona internetowa. Prezentowane dane są szczegółowe oraz czytelne. Z poziomu aplikacji na telefonie możemy zaplanować sobie trasę do przebycia, którą później wczytamy na zegarek. Podsumowując, Garmin Epix Gen dwa to prawdziwy kombajn dla osób aktywnych. Jest to taki Fenix siedem, tylko że z ekranem AMOLED, który jak dla mnie, dla osoby trenującej amatorsko, a także dla gadżeciarza jest świetnym spoiwem pomiędzy sportowym zegarkiem a smartwatchem z ładnym ekranem. Ogrom dostępnych funkcji na początku może przytłaczać, ale po wyrobieniu swoich schematów z czasem da się ze wszystkim połapać i zegarek bardzo dużo nam podpowiada. Jest takim jakby wirtualnym trenerem na nadgarstku. Ewentualnie możemy zmieniać nasze plany treningowe w aplikacji. Jego cena jest wysoka, nie da się tego ukryć, ale jeżeli jesteście zajawieni na aktywny tryb życia, to uważam, że warto zainteresować się tego typu sprzętem.
Jak wyjdziecie raz na dwa tygodnie na pół godziny biegania, to raczej nie ma sensu tyle wydawać. No bo na przykład Galaxy Watch pięć Pro od Samsunga może dać Wam więcej funkcji smart, ale za to bateria w nim trzyma ledwo dwa trzy dni i do tego funkcje sportowe nie są aż tak rozbudowane. Nie wspominając już o jeszcze tańszych Amazfitach czy Huawei. Po prostu Garmin nie ma sobie równych, jeżeli chodzi o zaawansowane zegarki sportowe. Tak więc ja od siebie polecam ten model i jego ekran bardziej przypadł mi do gustu w stosunku do Fenix siedem, bo poza tym mamy praktycznie te same parametry. Mam nadzieję, że przekazałem Wam wszystkie najważniejsze informacje. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało piszcie je w komentarzach albo do mnie na Instagramie. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Pozdrawiam i do następnego.